Dzień dobry Państwu, Bartłomiej Drzazga, timac agro Polska. Jesteśmy w okolicach Sandomierza, w pięknym gospodarstwie, gdzie znajduje się winnica i sad jabłoniowy. I właśnie o sadach, jabłoniach i jabłkach chciałem z Państwem porozmawiać. Zbiory jabłek w Polsce zmierzają ku końcowi. Uważam, że jest to idealny czas, żeby podsumować sobie przebieg sezonu, a także przypomnieć, w jaki sposób odpowiednio zadbać o sad przed zimą. Obecny sezon rozpoczął się długą i chłodną wiosną, przez co kwitnienie rozpoczęło się późno i w konsekwencji trwało bardzo krótko. Lato rozpoczęło się bardzo wysokimi temperaturami, a później mieliśmy wysokie wahania temperatur i okresów silnych opadów deszczu. Sezon opóźniony o około 2 tygodnie przed samymi zbiorami wyrównał się, nastąpiła więc kumulacja dojrzewania wielu odmian. W niektórych gospodarstwach niestety nie było możliwości rozpocząć zbiorów w optymalnym terminie. W nowoczesnym sadownictwie zbiory to nie wszystko. Każdy rok jest inny. Biorąc pod uwagę wahania pogodowe, a także postępujące zmiany klimatu, nigdy nie mamy pewności, w jaki sposób przebiegnie zima, która jest przed nami. Warto przygotować odpowiednio sad do zimy, ponieważ jest to inwestycja już w kolejny sezon. Niewielkim kosztem możemy zbudować przewagę na początku kolejnego sezonu wegetacyjnego. Dodatkowo takie odżywianie pozakorzeniowe jesienne, pozbiorcze jest dużo bardziej skuteczne i wydajne, kiedy mamy wciąż zielone liście, które mogą absorbować składniki pokarmowe. Jest to dużo bardziej skuteczne niż takie dokarmianie wiosenne, kiedy tych liści nie ma, kiedy pąki dopiero nabrzmiewają, a po zimie metabolizm roślin nie wystartował jeszcze w odpowiedni sposób. Po zbiorach należy dostarczyć drzewom cynku oraz boru. Mikroelementy są słabo mobilne w roślinie, dlatego należy dostarczać je przez cały okres wegetacyjny, także jesienią. Dzięki temu gromadzimy, akumulujemy te pierwiastki w drzewach, wpływamy na lepsze drewnienie, lepszą zimotrwałość, a także na wykorzystanie tych składników pokarmowych wczesną wiosną, kiedy gleba ma zbyt niską temperaturę i system korzeniowy nie jest w stanie wydajnie pobierać właśnie tych pierwiastków z gleby. Już budujemy przewagę. Ja oczywiście rekomenduję nasz nawóz cynkowo-borowy Fertilider Leos. Bor jest bardzo ważnym mikroelementem wpływającym na rozwój generatywny u roślin. Cynk natomiast wpływa na działanie enzymów komórkowych, wpływa na syntezę chlorofilu, na syntezę białek, a także pośrednio na syntezę auksyn, ma więc wpływ na wzrost i rozwój drzew. Do takiego zabiegu Leosem warto dodać 1% roztwór mocznika. Dzięki temu wpływamy na zgromadzenie, na akumulację azotu w pąkach, na wzmocnienie pąków. To nam też odwdzięczy się wiosną. Po zbiorach jakby balans fitohormonalny w drzewach zmienia się i drzewa nastawione są na spoczynek zimowy, dzięki czemu mamy pewność, że dostarczenie takiej niewielkiej ilości dawki azotu wpłynie tylko i wyłącznie na wzmocnienie pąków i właśnie na akumulację azotu, który zostanie wykorzystany na początku kolejnego sezonu wegetacyjnego. Fertilider Leos, podobnie jak inne nawozy z gamy Fertilider, skompleksowany jest formułą biostymulującą C-Active. Dzięki temu mamy pewność, że pierwiastki będą szybko wchłonięte, przyswojone i przetransportowane z liści do pąków, do pędów. Jesienią jest to bardzo istotne co najmniej z dwóch powodów. Po pierwsze, jesienią występują już coraz niższe temperatury, a nawet już były przymrozki w tym roku w niektórych miejscach, szczególnie nocą. I takie duże amplitudy temperaturowe dobowe wprawiają drzewa w stan stresu. Korzystając z naszych rozwiązań, mamy pewność, że pomimo tego, że metabolizm roślin zwalnia i soki komórkowe krążą coraz wolniej, substancje będą wchłonięte. Do tego mamy wąskie okienka pogodowe na wykonanie zabiegu. Deszczowa pogoda, a także wysoka wilgotność nad ranem czy w nocy może skutkować zmyciem cieczy roboczej. Kompleks C-Active sprawia, że substancje będą szybko wchłonięte. Mamy pewność, że zabieg będzie miał uzasadnienie ekonomiczne, a nie wyląduje pod drzewami na ziemi. Jesień to także idealny czas na stosowanie nawozów wapniowych. Chciałbym tutaj wspomnieć o naszej nowości tegorocznej, o nawozie Fizactive Plus 1. W skład tego nawozu wchodzi wapń w formie mezokalku, a także siarka i magnez. Do tego nasza zupełnie nowa biostymulacja, czyli Fizactive, która składa się z doskonale znanego naszym klientom Physio Plus, czyli aminopuryny, a także Fukane. Właśnie dzięki Fukane wpływamy na rozwój mikroflory glebowej, mikroflory bakteryjnej, która odpowiada między innymi za proces humifikacji, a więc powstawania próchnicy glebowej. Dzięki temu wpływamy na żyzność i kulturę gleby, wpływamy na powstawanie kompleksu sorpcyjnego, wpływamy na pojemność gleby, a także na dużo większą dostępność składników pokarmowych dla systemu korzeniowego. Dodatkowo wspomniana aminopuryna wpływa na wzrost, rozwój i wzmocnienie systemu korzeniowego, a także sprawia, że system korzeniowy jest w stanie dużo sprawniej pobierać wapń oraz inne pierwiastki. Timac Agro rekomenduje i poleca, żeby wykonywać analizy gleby, żeby zbilansować odpowiednio nawożenie na kolejny sezon. Część pierwiastków jest praktycznie niezbędna do dostarczenia w każdym sezonie.
Część pierwiastków wywozimy corocznie w dużych ilościach z plonem, m.in. wapń i potas. Dodatkowo wapń pełni bardzo ważną rolę, jest pierwiastkiem budulcowym, usztywniającym ściany komórkowe, a także wpływającym bardzo znacznie na jakość owoców. Do tego część pierwiastków jest wypłukiwana, wymywana z gleby, jest po prostu pierwiastkami mobilnymi. Na przykład azot i potas. Azot jest bardzo ważnym makroelementem wpływającym na rozwój wegetatywny u roślin. Wchodzi w skład białek, aminokwasów, kwasów nukleinowych czy też fitohormonów. Duże opady deszczów w niektórych miejscach w kraju na pewno wpłynęły na wymycie tego makroelementu, co oczywiście należy sprawdzić i potwierdzić analizami gleby. Potas również jest wymywany, straty mogą dochodzić nawet do 50 kg na hektar, to jest około 8 kg na hektar na każde 100 mm opadu deszczu. Jeśli mowa o azocie, to należy także wspomnieć o magnezie i o siarce, czyli pierwiastkach działających synergistycznie z azotem i praktycznie niezbędnych do skutecznego pobierania i przetwarzania właśnie azotu przez rośliny. Także zapamiętajcie, drodzy Państwo, że warto wykonywać analizy gleby, tak żeby mieć pewność, co w tej glebie jest, co warto dostarczyć, ale żeby miało to jak najbardziej uzasadnienie ekonomiczne. Doradcy timac Agro pomogą odczytać wyniki analiz gleby, a także zbilansować nawożenie tak, żeby dostarczyć tych pierwiastków, których potrzeba, żeby sad funkcjonował dalej na wydajnym poziomie i dał nam owoce bardzo wysokiej jakości. Dziękuję Państwu za uwagę, za poświęcony czas, także życzę jak najwięcej uśmiechu w dzisiejszych czasach.